Anna Woźniak, Centralne Biuro Prognoz Meteorologicznych I M G W, witam Państwa. Dzisiaj Polska znajduje się w obszarze nieznacznie obniżonego ciśnienia pomiędzy dwoma wyżami. Jeden z tych centrów wyżowych znajduje się nad Wyspami Brytyjskimi i Alpami, a drugi nad zachodnią Rosją. Nad Polskę z północnego zachodu nasuwa się strefa frontu chłodnego, który przynosi opady deszczu oraz burze. Za nim zacznie napływać chłodniejsze powietrze polarne morskie, natomiast przed frontem nadal zalega przetransformowane i gorące powietrze pochodzenia zwrotnikowego. Przekłada się to na temperaturę powietrza. Dzisiaj w Polsce na znacznym obszarze kraju temperatura maksymalna od dwudziestu ośmiu do trzydziestu jeden stopni, a na południu nawet do trzydziestu trzech stopni. Chłodniej na północnym zachodzie, tam około dwudziestu czterech do dwudziestu sześciu stopni, a nad samym morzem, szczególnie na krańcach północno-zachodnich, około dwudziestu jeden. Dzisiaj w godzinach popołudniowych i wieczornych nadal będą rozwijać się strefy opadów deszczu oraz burz, głównie w strefie frontu położonego od województwa pomorskiego przez północ wielkopolskiego po ziemię lubuską. Niewykluczono także, że burze będą jako izolowane komórki powstawać w Karpatach oraz na południowym zachodzie województwa dolnośląskiego. W burzach możliwe są punktowe opady deszczu do dwudziestu do dwudziestu pięciu milimetrów oraz porywy wiatru do siedemdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu kilometrów na godzinę. Ponadto za frontem wiatr stopniowo będzie skręcał. Jeszcze na znacznym obszarze kraju w tym momencie wiatr jest słaby z kierunków wschodnich, za frontem będzie już okresami umiarkowany, północno-zachodni oraz północny. W związku z silniejszymi zjawiskami związanymi z burzami zostały wydane ostrzeżenia meteorologiczne na burze ze stopniem pierwszym, które obowiązują dla północno-zachodniej części Polski. W tym momencie obowiązują one do dwudziestej trzeciej, ale niewykluczone, że będą aktualizowane. Obowiązują także ostrzeżenia na upał ze stopniem pierwszym oraz ze stopniem drugim. Dla znacznej części Polski te ostrzeżenia skończą się dzisiaj w godzinach wieczornych, natomiast dla południowo-wschodniej części kraju będą obowiązywały do jutra, do godzin wieczornych. Najbliższej nocy zauważymy już wyraźne ochłodzenie w południowo, natomiast w południowo-wschodniej części Polski dużo przejaśnień i rozpogodzeń. Lokalnie będą tworzyły się silne zamglenia i tutaj temperatura minimalna zwykle wyniesie od piętnastu do siedemnastu stopni. Tylko w rejonach podgórskich może spaść lokalnie do około dziesięciu. W północno-zachodniej części kraju stopniowo zacznie się ochładzać i o ile przed frontem jeszcze ta temperatura może wynosić piętnaście osiemnaście stopni, o tyle za frontem wyraźnie spadnie do wartości około trzynastu stopni. W strefie frontu najbliższej nocy będą nadal występować przelotne opady deszczu oraz burze. Spodziewamy się, że w burzach możliwe będą opady nawet do trzydziestu milimetrów. Mogą występować porywy wiatru do sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Cała strefa burz będzie nieznacznie przesuwać się do centrum Polski.
Jutro w ciągu dnia wyż stopniowo przesunie się z nad Wysp Brytyjskich nad Morze Północne i odepchnie nieco ten pofalowany front atmosferyczny z nad północno-zachodniej części naszego kraju bardziej w głąb Polski. I nadal przed frontem będziemy mieć bardzo gorącą masę powietrza przetransformowanego zwrotnikowego, natomiast na północnym zachodzie zacznie już napływać chłodniejsze powietrze polarne morskie i zauważalne będzie ochłodzenie. Już jutro na północnym zachodzie ta temperatura maksymalna wyniesie od dwudziestu jeden do dwudziestu czterech stopni, a jeszcze chłodniej będzie nad samym wybrzeżem około dziewiętnastu stopni. Natomiast najcieplej będzie na południowym wschodzie, tam nadal wartości temperatury trzydzieści do trzydziestu jeden stopni Celsjusza. W związku z obecnością na południowym wschodzie tego bardzo ciepłego powietrza prognozujemy, że mogą tworzyć się tam burze. Przelotne opady deszczu będą występować także w strefie frontu, natomiast faktycznie te silniejsze opady będą występować w burzach i mogą dochodzić nawet do około dwudziestu milimetrów, natomiast porywy wiatru zwykle będą sięgać pięćdziesięciu do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Ogólnie wiatr już wyraźnie skręci na kierunki północne, tylko jeszcze przed frontem na południowym wschodzie wiatr będzie słaby, zmienny. Kolejna noc, ta z soboty na niedzielę, przyniesie wyraźne ochłodzenie. Na północy temperatura może spaść nawet do około dziewięciu stopni, nieco cieplej będzie w centrum, około trzynastu stopni, najcieplej nadal na południowym wschodzie do siedemnastu stopni. W północno-zachodniej połowie kraju zachmurzenie będzie małe, a nawet miejscami będzie bezchmurnie, natomiast w tej południowo-wschodniej zachmurzenie będzie umiarkowane i duże, mogą występować jeszcze słabe przelotne opady deszczu oraz początkowo burze dające około dziesięć milimetrów opadów oraz porywisty wiatr. W niedzielę Polska znajdzie się w zasięgu wyżu z nad Skandynawii. Nadal jednak na południu Polski będzie oddziaływać strefa pofalowanego frontu atmosferycznego. Znajdziemy się w powietrzu tym chłodniejszym, polarnym morskim. Nadal na krańcach południowych, południowo-wschodnich będzie jeszcze obecne to powietrze gorące pochodzenia zwrotnikowego. Temperatura maksymalna w ciągu dnia będzie już wyraźnie niższa, szczególnie na północy i wyniesie od dziewiętnastu stopni na wybrzeżu do dwudziestu trzech, dwudziestu czterech w głębi kraju. Najcieplej będzie na krańcach południowo-wschodnich do dwudziestu ośmiu stopni. Przeważnie będzie pogodnie, szczególnie w Polsce północno-zachodniej, tylko na południowym wschodzie więcej chmur, możliwe przelotne opady deszczu, a w górach także burze. Z burzami tymi będą zwykle związane opady deszczu do dziesięciu milimetrów oraz porywy wiatru do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
W poniedziałek ze względu na to, że Polska dostanie się już bardziej w strumień cyrkulacji wschodniej i południowo-wschodniej związanej z wyżem z centrami nad zachodnią Rosją oraz Półwyspem Kolskim, front zacznie wracać bardziej na północ kraju, co będzie skutkowało napływem ponownie bardzo ciepłego powietrza i tylko na północy kraju obecne będzie jeszcze to chłodniejsze powietrze polarne morskie. Poniedziałek jako pierwszy dzień szkoły e, przywita nas rześkim porankiem, szczególnie na północy kraju. Tam temperatura minimalna wyniesie zaledwie około dziesięć stopni, najcieplej będzie na południu piętnaście szesnaście stopni, ale w ciągu dnia ze względu na nadal bardzo dobrze operujące słońce temperatura będzie szybko wzrastać i temperatura maksymalna w ciągu dnia wyniesie od dziewiętnastu stopni nad morzem, około dwudziestu pięciu w centrum, do dwudziestu dziewięciu na południowym wschodzie. Przelotne opady deszczu mogą występować w strefie frontu na północy kraju, a także miejscami w górach, gdzie nie wykluczamy w Karpatach także, e, burz z porywistym wiatrem i silniejszymi opadami deszczu. Ogólnie wiatr będzie zwykle słaby z kierunków wschodnich. W kolejnych dniach nadal spodziewamy się wysokiej temperatury oraz w miarę spokojnej i pogodnej aury. Najprawdopodobniej od wtorku wrócą do Polski upały, które utrzymają się przynajmniej do piątku i będziemy mówić o temperaturze maksymalnej przekraczającej trzydzieści stopni, szczególnie w centrum, y, i na zachodzie Polski. Później na weekend nieco się ochłodzi, ale nadal będzie bardzo ciepło. W połowie przyszłego tygodnia możliwe są przelotne opady deszczu głównie w górach. Nie widać jednak w tym momencie tak wyraźnego przebudowania pola barycznego, które sugerowałoby nadejście do Polski wyraźnego frontu atmosferycznego niosącego burze czy też ochłodzenie. Dziękuję.